Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Maskarad, to jest kolejny odcinek z Gothic dwa na modyfikacji Kroniki Myrtany Archolos. No i standardowo dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za wszystkie lajki, komentarze oraz subskrypcje pod poprzednim materiałem. To naprawdę motywuje oraz pozwala na dalsze nagrywanie z coraz to większą przyjemnością. W każdym razie pełny oczywiście począteczek dzisiaj wyjątkowo, bo rzadko ostatnio mówię, wszystko zazwyczaj w skrócie. Eee... No bo rzeczywiście przydaje się czasami <laughs> powiedzieć słowa wdzięczności, tak? Pełne, a nie w półśrodkach, kurde, żeby zaoszczędzić na sekundach w odcinku. W każdym razie dzisiaj idziemy sobie oczywiście do naszej gildii, a mianowicie gildii Araxos, jakby ktoś był ciekawy. No i co? No i w sumie oddamy questa dotyczącego problemu z Ernesto, chociaż bardziej to był problem związany z jego, nie wiem, skrytobójcami? Może? Nie wiem. W każdym razie, no chcieli go dopaść, no. Nie wiem, co do końca chcieli mu zrobić. Pewnie wyłudzić pieniądze, bo jak żeby inaczej. No ale z tym teraz wypadałoby udać się do Garosa, no bo to on jest zlecen- zleceniodawcą tak naprawdę tego questa, więc no właśnie idziemy w jego kierunku, tak?
Cholera! Co się dzieje?
Mm, nie tutaj, tylko tutaj. O właśnie. Proszę wstawać, panie Garosie.
Hej, ty!
Ile on ma tutaj rzeczy? Trola upolował, cieniostwora, niedźwiedzia i wilka. Nieźle.
Sprawa załatwiona.
Cieszę się. Opowiedz ze szczegółami, o co konkretnie chodziło.
Grupa kilku osiłków chciała napaść Ernesto. Te wszystkie przedmioty, które znalazłem, należały do nich. Razem z Karamonem przekonaliśmy ich, że napad na naszego współpracownika to duży błąd.
Ano.
Ryzykowaliście, idąc tam razem. Jeden z was powinien wrócić po wsparcie, a drugi na nie poczekać. Wtedy gildia mogłaby działać, nie ryzykując ani waszego życia, ani życia Ernesto. W każdym razie, jak dosadnie ich przekonaliście?
Śmiertelnie.
Już nigdy tego błędu nie powtórzą. Ani nie zrobią żadnego innego.
Świetnie. Jesteś pewien, że żaden z nich się nie ostał?
Zdecydowanie, przy jednym z nich znalazłem list, który to potwierdza.
Dobrze, że znaleźliśmy ten list.
Bardzo dobrze. Co do tego, jak wyglądała twoja akcja w karczmie, informatorzy donieśli mi, że Ernesto nie dowiedział się o tej pułapce. Musiałeś bardzo zręcznie poprowadzić tę rozmowę. Gratuluję.
No, na to wychodzi.
Słyszałem, że nie zapomniałeś się przebrać, by nie rzucić podejrzeń na gildię. Bardzo mądrze z twojej strony.
Reasumując, mój udział w sprawie można uznać za zakończony?
No oby.
Owszem, masz. Twoja zapłata.
Uuu, sześćset sztuk, nieźle.
Chcę od...
Dobra, sprawdźmy, czy upolowaliśmy coś. Chyba nie, ale w sumie rzeczywiście nie chodziłem ostatnio na żadne polowania. Bardziej wszystko było związane z aktualną sytuacją, którą tutaj rozwijamy w mieście, bo rzeczywiście no troszkę średnio mogliśmy yy, poruszać wątek główny, A dużo questów pobocznych też się pokazało, no i wiecie jak jest, no.
Cholera! Co się dzieje?
Człowiek się obkręci wokół tych quescików, no i tak się kończy. W każdym razie następny quest na liście to jest nowy na Archolos. Jakieś złoża żelaza.
Kto ci to powiedział?
Hmm. No zobaczmy, mieli chyba czekać na nas tutaj, no właśnie.
Mój kompan też znalazł ludzi do pomocy, więc wszystko idzie zgodnie z planem. Gotowy do drogi?
No chyba tak.
Gotowy, ruszajmy.
No dobra. No raczej nic nam nie grozi. Mamy tutaj ochroniarza. Ochraniacza. <laughs> Z Archolos, znaczy z Archolos, z Gildii Kupieckiej oczywiście. Z Archolos. No z Archolos to, to jest każdy z tych tutaj jegomościów. No, no i sobie pomalutku idziemy. Pytanie, gdzie oni mnie ciągną? To też jest dosyć interesujące. Eee, o, co jest? No panowie. Kurde no. Ale dobra, chociaż się expik zaliczył. Ej, no bo jak my tak będziemy odchodzić od traktu, to zaraz się natkniemy na jakieś potworki. Dobra. Cholipka, mogłem tu usprzątać przed jakimś... O kurde. Dobra. Cholipka, natknęliśmy się chyba na jakiegoś przeciwnika, więc może warto by było wyciągnąć poważną broń do walki z nim. Kurde, no tego się nie spodziewałem, naprawdę. Dobra, jest. Ja pierdzielę, co tu się dzieje? No, rzeczywiście w terenie nie byłem bardzo długo. Cholipka, mam nadzieję, że tylko chłopaki nie ucierpiały jakoś wyjątkowo mocno. Żyjecie? Żyjecie. Mam nadzieję, że przy okazji jesteście nieśmiertelni. Cholipka, ja bardziej ucierpiałem na tej superwizycie. Dobra, tutaj widzę, będą zakręcać chłopaki, to może warto by się było na zakręcie wyleczyć. Cyk. Dobra, biegną. No i lecimy dalej. Tak fajnie by było, żebyśmy w grupie lecieli, bo rzeczywiście jak się <laughs> rozdzielamy, to jest problem. Cholipka. No kto by pomyślał, no? Że akurat się trafi jakaś e, jednostka z listu gończego, no ale jakbym przeszedł sam wcześniej, no to pewnie bym wiedział. A teraz, jako że sam sobie nie przeszłem, no to nie wiem. <laughs> No. Dobra, no to gdzie jest ta miejscówka? Cholipka, może by warto było zmienić w sumie już tą broń, bo lepiej się czuję chodząc z taką bronią. Dobra. Expik jest nasz, możemy lecieć dalej. Śmiesznie tak grupą lecieć. Nic tam nie straszne. No chyba że chłopaki nagle uznają, że genialnym pomysłem będzie na przykład, no nie wiem, skoczyć sobie z dziesięciu metrów. Dobra, super.
Na szczęście nie mają na ciosa chyba tych krwiopijców, tylko gdzieś na dwa. Polipka, no mnie tutaj naprawdę nie było. Interesujące, bo to wygląda jak jakieś stare topielce, które tutaj są z poprzedniego rozdziału, ale... No, niech będzie. No i co?
Tak jak mówiłem, jest naprawdę ciasno. Musimy najpierw trochę odgruzować wejście, żebyśmy mogli swobodnie się poruszać. Rozwalcie kawał tej ściany, dobra?
Okej.
Myślę, że szybko się uwiniemy.
Tak twierdzisz? No dobra. Jak tam panowie? Mogę was okraść na przykład? No właśnie, bo to by wypadało trochę. Dobra. Jeszcze tego to, topielca rozwalę tutaj, bo mam pewną teorię, że mogłoby się to źle skończyć później, jakby oni sobie mieli wracać z powrotem po questie. No chyba że nie będą wracać, bo to są jakieś randomy ewidentnie. Ekstrakt many. Hm. Oho, ho, fajny lód, naprawdę. Dobra. No rzeczywiście w takim razie mnie tu nie było. No, warto wiedzieć, tak, warto wiedzieć. Dobra, właśnie, może jeszcze naszego pracodawcę byśmy okradli. Tak na dobry początek współpracy oczywiście. No dobra, zacznij kopać. A, to za daleko? Jak bardzo za daleko? Aha, bardzo. <laughs> No dobra. O! A cóż to?
Hej, przyjacielu! Nie skończyliśmy jeszcze pracy. Jestem pewien, że zostało mnóstwo żelaza do wydobycia. Trzymaj, napij się piwka, nabierz sił. Jeśli musisz odpocząć, usiądź wewnątrz jaskini i ogrzej się przy ogniu. Zjedz coś. Zostawiliśmy dla was trochę smakołyków w środku.
No dobra. Niech będzie. Coś wam trochę nie ufam, powiem szczerze. Hmm, możemy zagadać do jakichś chłopaków?
Hej!
Chyba średnio. Hmm. Dobra, dawaj ten kill off i lecimy kopać. O! Pełzacze? Dobra, okej. Fajna jaskinia. Można sobie tutaj trochę podszkolić. Aha. No okej.
Niczego tu nie znajdę.
No to taka średnia ta jaskinia.
Nic tu nie ma.
Już myślałem, że się tutaj podszkolimy jakoś drastycznie. A tu nie.
Nic tu nie ma. Nic tu nie ma.
Dobra. Chyba nie ma co siedzieć dłużej przy tej rudzie niż jeden strzał.
Nic tu nie ma.
Bo rzeczywiście no nie wygląda to zbyt kolorowo. Dobra, no to lecimy do tej drugiej jaskini. Tam też pewnie coś jest. A nie.
Niczego tu nie znajdę.
Dobra, pyk, pyk, pyk. No to fajna praca, Pracow-, pracownik miesiąca normalnie.
Nic tu nie ma.
I pracodawca, no trochę średni.
Niczego tu nie znajdę.
Patrząc na to, że nam nie pomaga kompletnie w niczym, a jedzenia w jaskini jak nie było, tak nie ma.
Niczego tu nie znajdę. Niczego tu nie znajdę.
Dobra, nowy wpis, co tam? Nie widzę już żadnych odsłoniętych złóż, to dobra pora na porozmawianie z Bruno o postępach. No dobra, to lecimy. Porozmawiajmy z Bruno o postępach. Dobra, może sobie zapiszę, bo to byłby pierwszy save w sumie dzisiaj. Mm, mm, ma sens. No i co? No i lecimy. Co tam, Bruno? Jest jakiś deal już?
O, jest i nasz dzielny pracownik. Muszę przyznać, że uwijałeś się jak prawdziwy kopacz.
No nie.
Podobno na Khorinis też potrzebują doświadczonych górników. Może się nad tym zastanowisz.
O co ci chodzi? Zrobiłem swoje, rozliczmy się i pożegnajmy.
Masz rację. Musimy się rozliczyć. Oddaj samorodki, a ja wypłacę ci połowę ich wartości w złocie.
Co jeszcze?
Wolałbym zatrzymać samorodki.
No, wygląda na to, że czas się rozliczyć. Chłopaki!
Lepiej było tu nie przychodzić.
No nie spodziewałem się tego, powiem szczerze. Czyli to był tak naprawdę fałszywy najemnik, tak? Nieźle.
Cholera!
Widzisz, to nie było takie trudne.
Coś czułem, że będą z nimi problemy. Dobrze, że też tutaj byłeś. Inaczej byłoby z nami krucho.
No, podejrzewam.
Bez przesady. Następnym razem wszyscy musimy pamiętać, żeby lepiej dobierać pracodawców.
Ano.
Ano? Teraz tylko znaleźć gdzieś robotę. Cholera. No nic. Jakbyś kiedyś usłyszał o pracy dla górnika, nie w kopalni Araxos czy Królewskiej, to daj mi znać.
Ciekawe to było.
A raczej nie będę się ruszał, poza karczmę Gerstanda.
Spoko. Dobra.
Jak tylko o czymś usłyszę, to ci powiem.
Dzięki, stary. Miruch pewnie też będzie zainteresowany. Zazwyczaj razem szukamy pracy.
To jest ten obok?
Do zobaczenia.
<laughs> Oby mi nie chciał walnąć. No.
Dzięki za załatwienie tego oszusta.
Chwila.
No i git? Dobra, jesteśmy już gitami. Piękna sprawa. Ale że też najemnik uznał, że to genialny pomysł, żeby takie coś zrobić, no to nieźle, no to nieźle. W sumie troszkę powątpiewałem w moje umiejętności, jak zobaczyłem jego życie, no ale rzeczywiście nie był to jakiś turbo problem. Dobra, no to co, no to questik <laughs> zrobiony. W sumie nie wiem, czy tu jeszcze jakieś rzeczy były.
Um, no nie, no chyba nie. Dobra, nowy na Archolos. Hmm. Do Lorenzo by się przydało jeszcze skoczyć. No dobra. I tak zmierzam do miasta. W sumie. W celach ogólnych. Na przykład do informowania naszego Garosa ukochanego, że musi mi wypłacić hajs. Właśnie, tam może coś będzie. No właśnie. Jak mnie tu nie było, to na pewno nie zbierałem żadnego <laughs> ziela, no. Ajajaj, no. Przestrzeliłem się. A tam dalej? No tam dalej niby też jest, ale... Czy ja chcę ryzykować? No, pewnie tak. Zresztą z akrobatyką teraz to nie jest to jakiś wielki problem. Dobra. Czy warto skakać do wody? Czy tu jest woda? Czy zabije się marnie? No chyba będzie git. Dobra. Piękna sprawa. Normalnie nigdy w życiu bym tak nie zrobił. Na szczęście jesteśmy w Gothicu. No. I piękna sprawa. Mm, dobra. Tutaj już na pewno nic nie ma. Przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra. No to rzeczywiście możemy sobie trochę popolować najwyżej na jakieś zwierzątka. O, już tam widzę jakiegoś dzika. Może warto by się było uleczyć przed tym. Eee, w sumie porcja gulaszu Marty możemy sobie zjeść. W sumie to też. No, siła plus trzy chyba tam pisało. Nieważne. Ło, jaki ja odważny. Tak na mnie z szarżą atakować. Nieźle, nieźle. O, o kurde, smoczy korzeń. No to może być przydatne. Szczególnie, że z tego co słyszałem od was już jakiś czas temu, yy, da się robić z potrawki ze specjalnych ro- roślinek. No w sumie ciekawe by było, jakby się nie dało. Dobra. No bo jednak mielibyśmy to na wyposażeniu, na niby gotowanie jest jako zastępstwo dla alchemii, no nie? Ty, w ogóle tu jest chyba jakaś jaskinia, to spróbujmy sobie tam wejść. Może coś tam będzie, ale trochę się boję, że może jakiś cieniostwór, więc lepiej nie ryzykować, o. O kurde.
Lepiej było tu nie przychodzić.
O kurde, co jest? Co to było? Zbud- Aha, okej, my nie mieliśmy na niego listu gończego właśnie? No. Chyba tak, ale mnie spowolnił cholipka. To mu muszę przyznać, że wyszło mu. Jakbym już nie miał wystarczająco mało czasu na odcinkach. Dobra, przyspieszenie na trzy trochę pomaga. <laughs> No fajnie, no to fajnie. Kolejny gość znaleziony, tak?
O, cholipcia. Ale tryb slow-mo. Aż się dziwnie czułem, <laughs> walcząc przez chwilę z tym. A, i dźwięk broni się zepsuł. No nic, zaraz sobie wczytamy. Dobra. Zaraz sobie oczywiście wczytamy, ja tu zrobię po prostu przerwę szybką i będzie git. Więc y, zaraz y, wracam oczywiście. Dobra, wracamy oczywiście. Dźwięki naprawione. Kto by pomyślał, że jakieś randomowe spowolnienie tak pokrzyżuje plany dźwiękowe tej gry. No ale zawsze coś w tym Gothicu jest rzeczywiście, co się zepsuje. Mieliśmy kiedyś takie problemy, chyba z jakimś czarem w Dirty Swamp w wersji dwa zero. Nie pamiętam już, co to dokładnie było, ale wiem, że był jakiś problem z dźwiękiem tam. <clears throat> A, dźwięk trucizny, no tak, bo nadawał taki bardzo śmieszny efekt, który wręcz doprowadzał mnie do szewskiej pasji. <laughs> No ale ten, no ale udało się to przejść ostatecznie. Nie było to też jakoś super e, trudne, tak? Właśnie, czy tutaj nie było jakiś ród złóż? No właśnie. Bo wiecie, yy, przydałoby się też ruszyć wątek kopalni, yy, oczywiście Araxos. No a bez yy, wyekspienia, pozyskiwania zasobów, no to ja to powiem tak, ciężko widzę. No też nie musimy, wiadomo, jakoś się z tym śpieszyć. Możemy sobie przyjść tam pewnie w jakimkolwiek terminie. O, w ogóle tutaj, a to pewnie ten nieśmiertelny chrząszcz, co nie? A nie. A to interesujące. Pamiętam, że chyba kiedyś go biliśmy i nie byłem w stanie go zabić, to sobie odpuściłem. Marvin był pacyfistą chrząszczy pewnie, przez jakiś moment uznał, że nie będzie ich bił. To jest absurdalne, powiedzmy sobie szczerze, tak? Chrząszcze są po to, żeby był exp, a nie po to, żeby sobie żyły, tak? A na zemstę chrząszczy <laughs> raczej nie musimy czekać. No i tutaj fajnie było z tymi złożami, rzeczywiście. Oczywiście wrócimy sobie dołem, ja jeszcze tutaj posprawdzam, czy tutaj coś nie zostało. No jakbym coś ominął, no to możecie mi dać znać, no nie? Chociaż polipka, chyba szybciej ostatecznie i tak będzie tędy. Taką mam teorię, że jakby sobie tutaj zeskoczyć, to będzie git. O, no to było odważne. W sumie. Dobrze, że się nie możemy zabić w taki sposób teraz. Znaczy dałoby się, ale no to z odpowiedniej wysokości oczywiście. Dobra, tutaj widzę też jakieś fajne ziele. Chętnie przygarnę.
No, a idziemy w tą stronę oczywiście, bo mieliśmy też zahaczyć o Lutza pod gospodą w Silbach. No przynajmniej takie dostaliśmy współrzędne. No to czemu by się tam nie wybrać, no nie?
Wszechobecna wciąż otacza nas, gdy słońce przyświeca.
Dobra, uciekamy od Grajka, bo na przyspieszeniu to jest absolutnie okropne i nie da się tego słuchać. No przepraszam bardzo. <laughs> Ale co nie zmienia faktu, że bardzo fajną muzykę śpiewa. Z tego co się orientuję, to to chyba jest zremasterowany utwór z e, Mrocznych Tajemnic, albo jak nie zremasterowany, to dośpiewany w swojej wersji. Coś w stylu remake prawdopodobnie. Jakby, ale wątpię, raczej to jest remaster. Albo deluzję i sobie zmyślam.
Witaj, chłopcze. Mógłbyś coś dla mnie zrobić?
No dawaj, co tam?
Właśnie skończyłem odchwaszczanie i już nie mam siły. Weź i wyrzuć chwasty, jakie wyrwałem. Za pomoc dostaniesz grosz.
Jasne, dawaj.
Jasne, daj te chwasty.
Dzięki, chłopcze. Zrób coś z nimi, a ja w międzyczasie odpocznę.
O! Chłop wyrwał rośliny lecznicze, jakieś inne rzeczy, bzy. Jeszcze mi za to zapłacił, że je wziąłem. No to nieźle. No ja nie narzekam oczywiście. Zawsze fajnie dostać coś za darmo. Dobra, gdzie ten Lutz w takim razie? Co, w karczmie będzie? A jest, rzeczywiście.
Hej!
Wstawaj. Z piwerkiem sobie siedział, nieźle.
I jak tam, Lutz? Udało się?
Czy się udało? Chłopie, ja cię ozłocę! Nie dość, że Marta mi wybaczyła, to jeszcze do siebie wróciliśmy. Jestem taki szczęśliwy. I to wszystko dzięki tobie.
No i super.
Proszę, to dla ciebie.
Miecz z magicznej rudy. Ciekawe, <laughs> jakie ma statystyki. Pewnie gorsze od mojego.
Miecz z magicznej rudy. Tylko nieliczni dostąpili zaszczytu dzierżenia takiego oręża.
Okej.
Co teraz zamierzasz?
Muszę tu siedzieć, dopóki nie przypłynie królewski wysłannik. Z nim wrócę na kontynent i kto wie, może wezmę Martę ze sobą.
No dobra. No.
Wojna wojną, ale nie chcę nas narażać na kolejną tak długą rozłąkę.
Okej.
A twoje zadanie?
Wykonane. Miałem tylko zapowiedzieć wizytę przedstawicieli królestwa.
Aha.
Teraz mogę się obżerać kuchnią Marty.
No prosta sprawa.
Muszę już iść. Może jeszcze się spotkamy.
Z pewnością. Aha, Marta chciała z tobą rozmawiać. Zajrzyj do niej.
Okej, pewnie dostaniemy opierdziel. E, dobra, ale zobaczmy ten miecz. sto pięć. A no takie średnie, Lutz, takie średnie. No naprawdę? Znaczy premia do walki bronią jednoręczną jest fajna, ale tutaj mamy osiem na rapierze. Nie wiem, o czym rozmawiamy. Nie było warto.
Hej!
Chciałaś mnie widzieć?
Dwa i pół tysiąca expa?
Tak, chciałam cię przeprosić i podziękować.
Czy ja się właśnie przesłyszałem?
Niemożliwe.
Dajże spokój. Odejście Lutza frustrowało mnie latami. Teraz wreszcie mam to za sobą. I kto wie, może uda mi się ponownie mu zaufać. Lutz opowiedział mi, jaka była twoja rola w tym wszystkim. Chciałam cię wynagrodzić. Moja matka nauczyła mnie przepisu na ten gulasz. Dzięki niemu ojciec miał siłę cieniostwora.
Znając twoją kuchnię, na pewno nie pożałuję.
Dziękuję jeszcze raz. Zajrzyj do nas za jakiś czas.
Okej, no dobra, spoko. No i takim sposobem wykonaliśmy questa. Ciekawe, co tam u Bastiana. Bastian nic, a Wiktor?
Hej!
Nie, też nic. No dobra, dobra, fajnie. No, no to co, no udało się rzeczywiście, dopełniliśmy kilku fajnych questów. No to ten, następna nasza... Yy, następny nasz kierunek to będzie chyba Lorenzo. Żeby domknąć już tego kolejnego questa. I chyba powinno być git. Tak mi się szczerze wydaje. Dobra, no to tak, czwóreczka, teleportacja oczywiście. Do kapliczki Innosa, oczywiście w mieście. Mamy tam jeszcze kilka rzeczy do zrobienia, na przykład wybadanie tych e, lewych e, posążków Innosa, bo magowie nie chcą się tym zająć, bo dostają pieniądze w łapę. Czy ta jawna, e, ta jawna korupcja, o, czy tam bardziej przekupstwo. E, no a ten, a tutaj jakieś taniej jakości frajerskie posążki są sprzedawane z drewna. Ja tam mam <laughs> trochę chyba tych posążków. <clears throat> No ale mam też złote, złote inosy, tak? I to nie takie drewniane, tylko prawdziwe złote inosy. Dobra, idziemy do Lorenzo. Zanieśmy mu tą informację. Chyba się ucieszy, mam nadzieję, że się ucieszy. A jak się nie ucieszy, to chociaż niech mi da hajs.
Hej! Gildii nie przydałaby się kopalnia żelaza?
Gildii przyda się wszystko, na czym można zbić interes. Kopalnia żelaza się do tego zalicza.
Znalazłem jedną, kiedy pewien facet próbował mnie oszukać. Znajduje się w niewielkiej kotlince przed miastem.
Powiadasz? Znajduje się przed samym miastem i nikt jej jeszcze nie zajął? Już tam wysyłam ludzi. Masz. Za zorganizowanie nowego źródła dochodu należy ci się nagroda.
No, przydałaby się taka, no nie wiem, codzienna nagroda na przykład, bo wy tam codziennie <laughs> będziecie to żelazo wydobywać, no ale co ja tam wiem, co ja tam wiem. Dobra, w każdym razie Garos, chciałbym odebrać nagrodę oczywiście za twardziela. Nie był taki twardy.
Doskonale. To pasku... Trzymaj.
Dobra, dwieście sztuk, no nie powiem, żeby to było jakoś dużo, Ale jest, tak? Dobra, następny questik. Złote innosy, tak? Ehm, nie wiem jednak, gdzie mogę go znaleźć. Muresa oczywiście. Albo nie chce mi tego powiedzieć. Może pracownicy od wyładunku towarów ze statków powiedzą mi coś więcej. No dobra, lecimy. Czyli do portu w takim razie. Nie wiem, czy się czegoś dowiemy. Fajnie by było też nawet, no nie wiem, ubiór zmienić, chociaż to chyba nie gra żadnej roli tak naprawdę, bo w sensie kontaktują się tam normalnie chyba ludzie Araxos, nawet od właśnie Dimy, więc chyba nie muszę cywilem być, żeby to ogarniać. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, ale zobaczę, jak tam odcineczek. W każdym razie no będzie trzeba już kończyć, ale to podejdziemy sobie do nich, zagadamy, albo nie <laughs> zagadamy, zobaczymy. Zależy jak ten, zależy jak długo to będzie trwać. W ogóle tutaj chyba jeden N P C się na mnie patrzy. No.
Chłopcze, dziwnie to zabrzmi, ale przypominasz mi mojego męża, gdy był jeszcze młody.
Okej.
Szuka pani swojego męża?
Nie, mój drogi, mój mąż od dawna nie żyje.
Ajajaj.
Jednak, gdy cię zobaczyłam, pewna myśl przeszła przez moją głowę.
Co takiego?
Ten amulet należał do mojego męża. Ja jednak nie mam z niego żadnego pożytku. Pomyślałam sobie, że mógłbyś go ze sobą zabrać.
Nie mogę zabrać pamiątki rodzinnej.
No, też mi inna sprawa niepotrzebna.
Mm, może masz rację. Mój mąż nie chciałby, by jego amulet był noszony przez kogoś obcego. A, ale nie chcę zostawiać cię z pustymi rękoma.
Okej.
Proszę, to dla ciebie.
Zupa rybna z ziołami? Dobra jakaś? No chyba ta. Nie wiem, zjedzmy sobie. Nie otrułem się? Nieźle. E, w każdym razie lećmy dalej. E, do wyładunku oczywiście. No to co? No to chłopaki z wyładunku to prawdopodobnie będą właśnie tymi chłopakami? Nie. Może tu jest jakiś główny chłop od wyładunku? Nie wiem. Stary rybak? Może stary rybak coś wie.
Cześć, młody! Nie masz przy sobie może jakiegoś piwa?
Ech, no coś tam mam.
Z chęcią wymienię się za parę ryb.
Masz.
Piwo dla ciebie.
Dzięki wielkie! Te ryby są bardzo świeże. Przed chwilą jeszcze pływały w morzu.
No i super.
Hej.
Jak miło łowić rybki.
Dobra, czyli nie z nim, <laughs> okej. No ma to sens trochę w sumie. To chłopaki się pewnie nazywają coś w stylu chłopaki od wyładunku albo coś. Nie wierzę, że jest inaczej. Dobra, no to jak nie te statki, to następne.
Dobra. Mm. Dużo obywatelek, obywateli. I też dużo południowców. To też dosyć interesujące. W ogóle tutaj jest jeden N P C do okradnięcia. Ja tego jeszcze nie zrobiłem?
Hej!
Nieźle, nieźle. Ale już chyba nawet z nim gadaliśmy. To musiałem go jakoś ominąć chyba. Dobra, to jeszcze tutaj może być ten wyładunek, tak? Pracownik dźwigu.
Hej!
Powiesz mi coś na ten temat?
Wiesz, gdzie są rozładowywane statki przewożące złote innosy?
Jak pracuję tutaj dwadzieścia lat, tak nigdy nie widziałem statku ze złotymi inosami. Czasami ktoś posążek albo dwa ma przy sobie, jeśli go stać, ale cały statek, takich rzeczy jeszcze u nas nie było.
Aha, a to ciekawe.
Hej!
O, możesz mnie czegoś nauczyć?
Hej, ty! Możesz mnie czegoś nauczyć?
Mogę, pewnie, że mogę, ale nie za darmo.
Aha, otwieranie zamkniętych skrzyń.
Jako
Dobra, tam nieważne. Tak nic nie umiemy. Znaczy inna sprawa, on nic nie umie, my umiemy bardzo dużo. A to jest poprawne stwierdzenie. Nawet uznałem, że przeskipujemy, bo to trochę nie ma sensu. Dobra, marynarz, marynarz. Chowani w marynacie. Interesujące. Też nic. O, interesujące. Chyba że to tyle z tych informacji. Mhm. Muszę szukać dalej, może inni pracownicy wiedzą coś więcej. Aha. No dobra, no ale z tymi pracownikami to sobie może zostawimy na następny odcinek. Myślałem, że to szybciej trochę pójdzie. W każdym razie dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za dotrwanie do tego momentu. Jeśli wam się spodobało, to prosiłbym o lajka, komentarzyk albo jakąś subskrypcję. To naprawdę motywuje oraz pozwala na dalsze nagrywanie z coraz to większą przyjemnością. No w każdym razie ja byłem Maskarad, to był Gothic dwa na modyfikacji Kroniki Myrtany Archolos. No i mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym odcinku oczywiście, w którym jeszcze nie wiem, co będziemy robić, ale już mam jakieś potencjalne myśli, co tam będzie. W każdym razie to by było na tyle. Do następnego. Pa, pa!